Papież Franciszek odszedł, pozostawiając Kościół katolicki w okresie sede vacant, a cały świat w żałobie. Uroczystości pogrzebowe zgromadziły tysiące wiernych i światowych liderów, w tym Donalda Trumpa. Przed nami konklawe i wybór nowego papieża. Posłuchaj, jakie wyzwania stoją teraz przed Kościołem.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Wczoraj w Wiecznym Mieście, zarówno w Rzymie, jak i Watykanie, odbyły się uroczystości pogrzebowe papieża, który za życia znany był jako Franciszek, a naprawdę nazywał się Jorge Mario Bergoglio. Ostatnie pożegnanie tego wyjątkowego przywódcy Kościoła katolickiego przyciągnęło do stolicy Włoch setki tysięcy oddanych wiernych, którzy przyjechali z różnych zakątków globu, by oddać mu hołd. Towarzyszyły im również liczne oficjalne delegacje reprezentujące państwa z całego świata. Wśród zaproszonych gości, którzy uczestniczyli w tej wzruszającej ceremonii, nie zabrakło również prezydenta Stanów Zjednoczonych, Donalda Trumpa. Po powrocie z tej ważnej uroczystości media szybko wychwyciły drobną nieścisłość związaną z siedemdziesięcioośmioletnim Trumpem i jego żoną, Melanią, która wzbudziła niemałe zainteresowanie opinii publicznej. Smutna wiadomość o śmierci papieża Franciszka obiegła świat i zszokowała wielu ludzi. Franciszek skonał w poniedziałek wielkanocny, mając osiemdziesiąt osiem lat. Jego odejście zakończyło dekadę pełną zmian i reform wprowadzaną przez niego w Kościele. Jako przewodniczący wspólnoty katolickiej niestrudzenie pracował nad duchowym odrodzeniem i prowadzeniem Kościoła przez wyzwania współczesnego świata. Jego śmierć była głęboko odczuta przez wiernych na całym świecie, którzy tłumnie wylegli na ulicę, aby opłakiwać stratę kolejnego biskupa Rzymu, następcę świętego Piotra. Po odejściu papieża nastąpił w Kościele czas określany mianem sede vacant. Jest to szczególny moment, w którym Stolica Apostolska pozostaje bez swojego najwyższego zwierzchnika, a wierni z całego świata z niecierpliwością czekają na wybór nowego papieża. Proces ten wkracza w kluczową fazę, gdy wszyscy kardynałowie Kościoła katolickiego gromadzą się na specjalnym zgromadzeniu znanym jako konklawe. Ich zadaniem jest zdecydowanie o przyszłym duchowym przywódcy Kościoła. Zgodnie z zasadami prawa kanonicznego, konklawe musi zostać zwołane w przedziale od piętnastego do dwudziestego dnia po śmierci papieża, co sprawia, że obrady są spodziewane na początku maja. W procesie wyboru mogą brać udział jedynie kardynałowie, którzy nie ukończyli osiemdziesiątego roku życia. Są oni zamykani w kaplicy sykstyńskiej, dzięki czemu proces wyboru papieża odbywa się w zupełnej izolacji od wszelkich zewnętrznych wpływów. To pozwala na podjęcie niezależnej i niezakłóconej decyzji w tak istotnej dla Kościoła kwestii. Każdego dnia podczas konklawe przeprowadzane będą dwa głosowania. Pojęcie konklawe odnosi się do zamkniętych obrad kardynałów Kościoła katolickiego, podczas których dokonują oni wyboru nowego papieża. Decyzja jest podejmowana zgodnie z tradycją, która sięga stuleci. Proces ten określają ściśle sprecyzowane zasady ustanowione przez Kościół. Kandydat musi zdobyć przynajmniej dwie trzecie całkowitej liczby oddanych głosów, aby zostać ogłoszonym nowym papieżem.
Chwila ta, doniosła dla całego Kościoła i milionów wiernych na całym świecie, jest sygnalizowana wypuszczeniem białego dymu z komina kaplicy Sykstyńskiej, co oznacza radość z wyboru nowego przywódcy Kościoła. Z kolei każda nieudana próba, kiedy to nie uda się uzyskać wymaganej większości, odnotowywana jest poprzez emisję czarnego dymu, co oznacza, że wybór nowego papieża musi jeszcze poczekać. Zanim kardynałowie przystąpią do konklawe, zorganizowane musiały zostać ceremonie pogrzebowe zmarłego papieża Franciszka. Były one kluczowym wydarzeniem zarówno w sferze religijnej, jak i politycznej. Ostatnie pożegnanie tej znaczącej postaci Kościoła katolickiego odbyło się w sobotę o godzinie dziesiątej rano w majestatycznej Bazylice Matki Bożej Większej w Rzymie. To szczególne miejsce miało dla papieża Franciszka ogromne znaczenie, gdyż często tam się modlił w trakcie swojego pontyfikatu, czerpiąc inspirację i duchową siłę. Grób papieża został zlokalizowany w starannie wybranym miejscu, pomiędzy kaplicą paulińską, gdzie znajduje się słynny obraz Salus Populi Romani, a kaplicą Sforza, w pobliżu ołtarza świętego Franciszka. Nagrobną płytę, która upamiętnia życie i dokonania papieża, wykonano z pięknego marmuru pochodzącego z Ligurii, regionu, z którym Franciszek miał osobisty związek, gdyż stamtąd pochodziła jego matka. Nad grobem umieszczono replikę krzyża, noszonego przez papieża przez wiele lat, symbolizującego jego oddanie wierze i ludzkości. W ceremoniach pogrzebowych uczestniczyły osoby o znaczącej pozycji na scenie międzynarodowej. Wśród licznych oficjalnych delegacji, które brały udział w tej uroczystości, znaleźli się między innymi prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda, prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski, przywódca Francji Emmanuel Macron, a także były prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump wraz z małżonką. Obecność tych wybitnych przedstawicieli państw podkreślała nie tylko głęboki szacunek dla zmarłego papieża jako jednostki, ale również dla Kościoła katolickiego jako instytucji mającej znaczący wpływ na globalne sprawy polityczne, religijne oraz społeczne. Było to także świadectwem uznania dla roli, jaką papież Franciszek odegrał w dążeniu do dialogu między różnymi kulturami i narodom na całym świecie. Choć głównym celem zgromadzenia była uroczystość religijna, nie obyło się bez ważnych akcentów politycznych, które przyciągnęły uwagę mediów i opinii publicznej. Jednym z najbardziej dyskutowanych wydarzeń dnia była sytuacja, kiedy to Donald Trump i Wołodymyr Zełenski zostali zauważeni podczas rozmowy w niezwykle malowniczej scenerii Bazyliki Watykańskiej. Obaj przywódcy rozmawiali przez blisko kilkanaście minut, a według zapewnień podanych przez rządowe źródła zarówno z U S A, jak i Ukrainy, ich konwersacja była bardzo produktywna. Główne tematy dotyczyły międzynarodowej współpracy i aktualnych napięć geopolitycznych, które stanowią istotne wyzwanie na światowej arenie politycznej. W samym centrum Watykanu, czyli w Bazylice Świętego Piotra, doszło do interesującej wymiany zdań pomiędzy prezydentem Stanów Zjednoczonych, Donaldem Trumpem, a jego ukraińskim odpowiednikiem, Wołodymyrem Zełenskim. Według informacji pochodzących od urzędników watykańskich, rozmowa obejmowała między innymi możliwe renegocjacje, które mogłyby w przyszłości przyczynić się do zakończenia trwającego konfliktu zbrojnego. To ważne spotkanie zostało uwiecznione na zdjęciu, które szybko stało się obiektem zainteresowania.
Wkrótce po powrocie prezydenckiej pary do Stanów Zjednoczonych, gdzie uczestniczyli w ceremonii pogrzebowej, na jaw wyszło pewne drobne niedopatrzenie, które nie umknęło czujnym oczom mediów. Rozwój tej sytuacji błyskawicznie został podchwycony przez dziennikarzy, a temat momentalnie stał się obiektem globalnej debaty. Warto zwrócić uwagę na to, co wydarzyło się po przylocie Donalda Trumpa i jego żony Melanii do Stanów Zjednoczonych, co wzbudziło szerokie zainteresowanie opinii publicznej. Po wykonaniu oficjalnych obowiązków w Watykanie, prezydencka para szybko udała się z powrotem do swojej ojczyzny, lądując na nowojorskim lotnisku Newark w stanie New Jersey. Trumpowie opuścili samolot niemal równocześnie, jednak obserwatorzy mogli odnieść wrażenie, że Melania Trump nie poświęciła swojemu mężowi zbyt wiele uwagi. Donald Trump nagle zatrzymał się w połowie drogi na płycie lotniska, podczas gdy jego żona kontynuowała marsz w kierunku czekającego na nią samochodu. Te gesty oraz ich interpretacje od razu stały się przedmiotem licznych spekulacji. Gdy Donald Trump, pełniący wówczas funkcję prezydenta Stanów Zjednoczonych, powrócił z Włoch, złożył życzenia urodzinowe swojej żonie, Melanii Trump. Okazją do tego była jej pięćdziesiąta piąta rocznica urodzin. Gest, jakim była próba pocałunku, przyciągnął uwagę zarówno mediów, jak i opinii publicznej. Media skupiły się na tej chwili, interpretując ją jako dowód na istnienie romantycznych uczuć między parą prezydencką, które wydają się niezmiennie towarzyszyć im w blasku fleszy. W momencie, gdy prezydent Trump położył dłoń na biodrze swojej żony, ona odwdzięczyła się, zbliżając się do jego policzka, zdawało się, że mamy do czynienia z oczywistym przejawem czułości. Niemniej jednak sprawne oko fotoreporterów zarejestrowało, iż pozornie intymny moment zakończenia w postaci pocałunku ostatecznie się nie dokonał. Melania zatrzymała się dosłownie o włos od twarzy męża, nadając gestowi nieco chłodniejszy, niesatysfakcjonujący odcień. Tego rodzaju sytuacja jest jedną z wielu, które na przestrzeni lat zdarzały się tej parze. Wzbudzają one liczne komentarze i spekulacje, a także oferują pożywkę dla różnego rodzaju teorii dotyczących autentyczności ich związku. Zastanawiająca maniera interakcji między Melanią a Donaldem prowadzi do pogłębionych analiz, w których sugeruje się, że ich relacja może bardziej przypominać show dla mediów, aniżeli prawdziwy związek naznaczony miłością. Niektórzy obserwatorzy wysuwają nawet przypuszczenie, że takie incydenty są przemyślanym elementem strategii komunikacyjnej mającej na celu prezentację idealnego wizerunku pary prezydenckiej. W kontekście stałej obecności w mediach para prezydencka stała się obiektem niezliczonych dyskusji, mających na celu ukazanie, jak pod światłem kamer i fleszy łatwo można manipulować percepcją społeczeństwa, zamieniając życie prywatne w część starannie zaplanowanego spektaklu.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.